Za chwileczkę dokona się otwarcie Orlika, mojego boiska Orlik dwa tysiące dwanaście, które zostało wybudowane przy Szkole Podstawowej imieniem Tadeusza Kościuszki w Łaznowie. Budowa tego boiska trwała pięć miesięcy, od lipca do listopada dwa tysiące jedenastego roku. Boisko to, jak da się zauważyć, składa się z dwóch boisk, to jest kompleks boisk. Jednego dużego boiska do piłki nożnej, które mamy tuż za sobą. Jest to boisko sześćdziesiąt dwa metry na trzydzieści. Obok boisko do koszykówki i piłki siatkowej, również do tenisa ziemnego, zgodnie z wymiarami, które odpowiadają takiemu wielofunkcyjnemu boisku. A tuż za, za nami są pomieszczenia socjalne, które zgodnie ze standardem obecnie unijnym są wyposażone w szatnie dla dziewcząt, chłopców, w, szat-, w toalety dla niepełnosprawnych, w pomieszczenia socjalne dla pracowników Orlika, czyli dla tak zwanych animatorów, których pracuje tutaj dwóch, a także jest duży, duży magazyn na sprzęt sportowy. Bardzo, bardzo serdecznie pragnę podziękować pani wójt gminy Rokiciny, pani Barbarze Robak, za decyzję, konsekwencje podczas budowy tego obiektu oraz za wsparcie nas podczas przygotowań do dzisiejszego otwarcia.
Na początku kadencji przyjęliśmy jako Rada, grupa radnych, pewne kierunki działania na najbliższe, na najbliższe lata. Wtedy też postanowiliśmy wykorzystać wszystkie szanse, które stwarza Unia Europejska, które stwarza, które stwarzają instytucje dysponujące środkami, i to zarówno ministerstwo, ministerstwa, jak i Urząd Marszałkowski. Stąd też już dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące jedenastego roku gmina złożyła wniosek do Urzędu Marszałkowskiego o przystąpienie do realizacji programu Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście. Adaptację projektu technicznego dokonywała firma Przedsiębiorstwo Projektowo-Budowlane Ekobud Ewa i Remi-, i Remigiusz Owczarek z Mosina. Umowę, ja już powiedziałam, podpisano osiemnastego lutego, a pierwszego marca dwa tysiące jedenastego roku Sejmik Województwa Łódzkiego podjął już uchwałę o, o tym, żeby dofinansować realizację programu budowy kompleksów sportowych Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście. Został ogłoszony przetarg na wykonanie, na, na wyłonienie wykonawcy tego zadania. Złożono sześć ofert. Najkorzystniejszą ofertę złożyło konsorcjum firm, którego liderem był zakład budowlany inżyniera, Henryk, inżyniera Henryka Kaczmarskiego ze Zduńskiej Woli. Drugim partnerem konsorcjum była firma N M Group z Krakowa. trzynastego lipca podpisano umowę z wykonawcą.
Było to już oczywiście po tym, jak starosta, bo starosta trzydziestego czerwca dał nam decyzję zatwierdzającą projekt budowlany i uzyskaliśmy pozwolenie na budowę. Inwestycja zakończyła się trzydziestego listopada ubiegłego roku. Całość zadania zamknęła się kwotą miliona siedemdziesięciu trzech tysięcy sto siedemdziesięciu trzech złotych czterdziestu groszy. Dotacja z budżetu państwa pięćset tysięcy, dotacja ze środków Urzędu Marszałkowskiego w Łodzi trzysta trzydzieści trzy tysiące trzysta trzydzieści cztery złote, natomiast środki własne niecałe dwieście czterdzieści tysięcy. Także proszę Państwa, mamy piękny obiekt, który dzięki wsparciu tym instytucjom, które posiadają, posiadają środki, służyć będzie zarówno młodzieży, jak i osobom, które dorosłym, po to, żeby rozwijać sprawność fizyczną, po to, żeby jak najdłużej utrzymywać zdrowie, po to, żeby po prostu troszeczkę zmienić też styl, styl naszego życia. W tym roku będzie również budowany Orlik w kolonii Rokiciny. Także będzie to drugi obiekt i liczymy na to, że mamy już pozytywną decyzję Sejmiku Województwa Łódzkiego. Myślę, że przerodzi się ona w dokument prawny i tak samo będzie z Ministerstwem Sportu.
Poczekajcie, wszyscy jesteśmy gotowi.
Tak.
To uwaga. Otwieramy.
Tak. Połówka.
Brawo.
Boisko Orlik przy Szkole Podstawowej w Łaznowie uważam za otwarte.
Spraw, aby to miejsce stało się także miejscem uczenia się, jak stać się pomocą dla drugiego człowieka. Strzeż nas od wszelkiego nieszczęścia i od szkód cielesnych. Udziel nam zdrowia i radości z życia. Spraw, abyśmy pamiętali o zwycięskim wieńcu życia wiecznego przez Chrystusa, Pana naszego.
Starostę powiatu tomaszowskiego reprezentuje pan Andrzej Wodziński. Pan Andrzej Wodziński jest osobą w zarządzie, która zajmuje się drogami i to jest również ta osoba, myślę, że do której możemy kierować podziękowania za most, który na rzece Łaznowiance już w tej chwili praktycznie został oddany. Ale również szczególne podziękowania na ręce pana Andrzeja pragnę przekazać staroście za to, że starostwo jest tak zwaną, zajmuje się sprawami architektonicznymi, wydaje decyzje, pozwolenia na budowę. My w ostatnim czasie bardzo dużo składamy, ubiegamy się o wydanie takich decyzji i zawsze spotykamy się z przychylnym wyrozum- z przychylnością i wyrozumiałością.
W imieniu starosty powiatu tomaszowskiego, pana Piotra Kagankiewicza, w imieniu swoim i pozostałych członków zarządu powiatu tomaszowskiego chciałem pogratulować powstania tego pięknego obiektu. Gratuluję pani wójt, gratuluję Radzie Gminy na czele z przewodniczącym, gratuluję dyrekcji, a przede wszystkim młodzieży, młodzieży powstania tak pięknego obiektu. Życzę intensywnego i radosnego korzystania z tegoż obiektu, a wtedy niewątpliwie nawet i sukcesy sportowe, szczególnie w przyszłości, na pewno się pojawią. Jako ciekawostkę chciałem powiedzieć, że właśnie w dniu wczorajszym parafowałem tak zwaną specyfikację istotnych warunków zamówienia, dzięki której już w dniu dzisiejszym będziemy mogli ogłosić przetarg na wykonanie przebudowy jednej z dróg, ważnych dróg w waszej gminie. Natomiast jeżeli chodzi o konkretne prezenty dla młodzieży, dla dzieci, pojawią się od nas w najbliższych dniach. Dziękuję.
Went from Mister three oh five to Mister Worldwide, all around the world. And now we're international, so international, international, so international. You can't catch me, boy. I'm overseas at about a hundred G's for sure. Don't catch me, boy. Cause I rap with the best for sure. three oh five didn't care for me. Cream ain't my body, let the ocean have what's left of me. But for now, forget about that. Blow the whistle, baby, you the referee.
No przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie pogratulować społeczności lokalnej e, i gminy Rokiciny, i, i szkole w Łaznowie no, tak pięknego obiektu. I warto podkreślić, że jest to już jedenasty orlik w gminie, znaczy w starostwie Tomaszów.
Natomiast w tym roku będzie jeszcze budowany jeden orlik, to zatem powiat tomaszowski będzie miał dwanaście orlików. Warto również przypomnieć, że jest to kolejna edycja tego programu, która w tym roku przyniesie w całym województwie sto osiemdziesiąt orlików. Zatem można powiedzieć, że ta infrastruktura sportowa w województwie bardzo się poprawia. Efekty szkoleniowe też mają szansę być lepsze, a wyniki sportowe oczywiście będą naturalną tego konsekwencją. Zatem jeszcze raz gratuluję i do zobaczenia na kolejnych orlikach. Warto przy okazji otwierania orlików zawsze zwrócić uwagę na to, co również wygenerował ten program. Otóż zawody towarzyszące tym inwestycjom coraz szerszy zataczają krąg w naszym województwie. Pragnę powiedzieć, że od kilku lat organizowana jest Orlikowa Liga Mistrzów i w tym roku też będzie edycja z finałem wojewódzkim. Te Orlikowe Ligi Mistrzów rozgrywane są w różnych dyscyplinach, nie tylko piłce nożnej, bo jak wiemy, Orlik jest wielofunkcyjnym obiektem, zatem będzie również Orlikowa Liga Mistrzów i w siatkówce, i w koszykówce, w piłce ręcznej, a także w rugby. Zatem ta aktywność w tych różnych dyscyplinach sportu no, da szansę na wyłonienie talentów. Nie muszę również mówić i przypominać, że na tych obiektach młodzież spędza właściwie czas, że ma możliwość zaspokojenia swojego i sportowego życia, jak i no, będzie mogła spędzić wolny czas we właściwy sposób.
Down in D R, they looking for visas. I ain't talking credit cards if you know what I mean. In Cuba, la cosa está dura, but the women get down if you know what I mean. In Colombia, the women got everything done, but they some of the most beautiful women I've ever seen. In Brazil, they freaky with big old booties and they clothes, blue, yellow, and green.
Kolejny orlik powstał w powiecie tomaszowskim. Serdeczne gratulacje dla samorządów, samorządów gmin i samorządu powiatowego. Trzeba zaznaczyć, że w ciągu ostatnich trzech dni oddajemy w powiecie tomaszowskim już drugi orlik. A więc ten program realizowany Moje Boisko Orlik jak najbardziej jest Zainteresowany przez wszystkich samorządowców. To znaczy, że poprzednie orliki, które zostały wybudowane w powiecie tomaszowskim, sprawdziły się, że to zadanie jest prawidłowo realizowane. Jest potrzebny taki obiekt dla rozwoju sportu wśród dzieci i młodzieży. To kolejna możliwość zorganizowania w sposób bardzo pozytywny i skuteczny wolnego czasu dla dzieci i młodzieży. W dzisiejszych czasach tych obiektów jest potrzeba, bowiem i różne organizacje sportowe mają możliwość organizowania wiele imprez sportowych dla dzieci i młodzieży. Trzeba im dawać takie możliwości rozwoju sportu. Ale trzeba podkreślić również duże zaangażowanie samorządowców, którzy potrafią wykorzystać te możliwości, które są kierowane z Ministerstwa Sportu, z Unii Europejskiej, samorządu województwa łódzkiego, bo ten montaż finansowy przy niewielkim udziale jednak własnych środków mógł dać taki efekt, bo przy Orliku w Łaznowie okazuje się, że samorząd dołożył tylko jedną piątą środków, a więc trzeba pogratulować samorządowi gminy Rokiciny, pani wójt Barbarze Robak, że potrafiła w sposób bardzo gospodarski właśnie taki obiekt wybudować. Wiemy o tym, że szykujemy się do kolejnego Orlika w gminie Rokiciny. To też jest dobry prognostyk. Dobra inwestycja w młodzież, w przyszłe pokolenie, w dzieci i młodzież. To jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, kiedy dużo czasu zajmują komputery, telewizory właśnie wolnego czasu młodzieży, to taka alternatywa jest jak najbardziej wskazana, bo to musi służyć dla rozwoju fizycznego dzieci i młodzieży i to jest bardzo prawidłowe. Cieszę się, że samorząd widzi potrzebę inwestowania w przyszłe pokolenie, właśnie inwestowania w zdrowie młodzieży i to zapewne zaprocentuje w, w przyszłości.
Państwo, jestem przekonany, że na tym obiekcie wychowa się wielu młodych sportowców. Sportowców, którzy w przyszłości będą godnie reprezentować nie tylko waszą gminę, nie tylko powiat tomaszowski, ale przekonany jestem, że i województwo, a może nawet i nasz kraj. Z całego serca tego życzę. Proszę Państwa, życzę wszystkim tym, którzy będą korzystać z tego obiektu, aby tu nauczyli się, jak pokonywać własne słabości. Aby tu nauczyli się również, jak zwyciężać, jak odnosić sukcesy, nie tylko w sporcie, ale również w życiu.
Takie obiekty są niezwykle potrzebne, bowiem jak się okazuje, to Ci wybitni sportowcy naszego kraju to zawsze gdzieś początki swojej kariery mają. Gdzieś oni rozpoczynają ten swój sport, a to przede wszystkim właśnie w małych miejscowościach. To jest to okazja, żeby pokazać, że w małych miejscowościach są również talenty. Mamy tego dowody i przykłady również z powiatu tomaszowskiego, a więc taki obiekt będzie służył nie tylko bieżącej pracy, ale również i da możliwość tym najbardziej uzdolnionym, mającym predyspozycję do sportu kwalifikowanego, da możliwość rozwijania się, a i potem oczywiście promowania własnej gminy, własnego powiatu czy województwa na arenach sportowych nie tylko kraju, ale, ale i, i województwa. Życzę tym najmłodszym, szczególnie tym, tym najmłodszym dzieciakom, by początki ich kariery sportowej, bo mam nadzieję, że niektórych to spotka. Właśnie ten początek był tutaj w Łaznowie, bowiem są ku temu warunki i jestem przekonany wręcz, że ten obiekt będzie wykorzystywany od rana do wieczora. To bardzo dobrze, że obiekty Orliki są wyposażone właśnie w to sztuczne oświetlenie, dlatego też, że w naszym klimacie, czy na wiosnę, czy na zimę, czy na jesień, możemy grać do późnych godzin wieczornych. I wiem, przynajmniej tak jest w poprzednich Orlikach wybudowanych w Tomaszowie Mazowieckim i w, i w całym powiecie, że on cieszy się dużym zainteresowaniem i tętni życiem, czego też tutaj życzę w Łaznowie.
Piłka jest okrągła, a bramki są dwie. A zatem pora strzelić pierwszego gola.
Uwaga. Brawo. Pani wójt, proszę. Siak. Proszę. Uwaga. Pan dyrektor. O, proszę. Prezes Okręgowego Związku Piłkarskiego. O, proszę bardzo. Uwaga teraz. Siak. Proszę, proszę. Rady. Proszę. Proszę Państwa, przed wybudowaniem tego obiektu, który tutaj Państwo e, widzą za mną, korzystaliśmy e, z niewielkiego boiska, tak zwanego zielonego boiska, e, na którym rozgrywały się wszystkie zawody sportowe, wszystkie zajęcia odbywały się z wychowania fizycznego. E, po mojej lewej stronie jest takoweż boisko, na, na którym, na którym to wszystkie dzieci e, do późnego popołudnia e, wykorzystywały swoje umiejętności, swoje zdolności. Oczywiście na którym to boisku nauczyciele prowadzili zajęcia również po południu. Dziś sytuacja się zmieniła diametralnie, z czego bardzo, bardzo się wszyscy cieszą.
Chciałbym również wszystkich, którzy dzisiaj siedzą przy internecie, przy komputerze, zachęcić do wyjścia na świeże powietrze i korzystania z Orlika, bo jest to obiekt, na którym można praktycznie przebywać cały rok.
Orlik jest czynny codziennie. Codziennie, nie tylko w godzinach pracy szkoły. Do godziny piętnastej korzysta z tego obiektu szkoła, natomiast od godziny szesnastej z obiektu korzystają wszyscy, którzy tylko mają ochotę spędzać czas wolny właśnie w ten sposób, korzystając z naszego, z naszego obiektu. Orlik jest czynny od godziny szesnastej do dwudziestej pierwszej trzydzieści, więc wszyscy chętni mogą skorzystać. W niedzielę ten obiekt czynny jest od godziny trzynastej do dwudziestej pierwszej, więc weekendy również możemy spędzać tutaj czas wszyscy, dorośli, spoza terenu gminy. Przy, przypominam, że na tą chwilę, na dziś Orlik jest, korzystamy z Orlika bezpłatnie. Orlik jest użyczany bezpłatnie. Zapraszam wszystkich serdecznie na wspaniały kompleks umieszczony przy Szkole Podstawowej imieniem Tadeusza Kościuszki w Łaznowie.
Wielkie brawa, brawo, dziękujemy pięknie.